Don't fight the fire. Too much, too fast, will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind.
Jak to ja zawsze sobie radę dam.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani.
Za was, bo jak to ja.
We wtorek. Ja dzisiaj wyszłam troszkę szybciej z pracy. No, gdzieś 10 minut szybciej, słuchajcie, niż normalnie, bo nie działo się zbyt wiele. O, sarny. Pokazałabym wam, ale za daleko są. No i słuchajcie, przyjechałam do domu i myślałam, że chłopacy będą ogarnięci, będą przygotowani, a oni co? Oni jeszcze sobie spali. <laughs> Więc no. Byłam w sklepie po bułki, po jakieś takie drobne rzeczy, po wędliny. Ja ostatnio stwierdziłam, że wędliny będę kupować tylko u nas, bo <clears throat> w tych Biedronkach i w tych sklepach innych, no ja tylko do Biedronki w sumie chodzę, nie są za ciekawe, za fajne. No. Ojejku. No, więc wędliny zaczynam już od jakiegoś czasu kupuję od nas. No i chleb, bułki, wiadomo, takie rzeczy. No, a dzisiaj też pojadę na zakupy takie większe do Biedronki, bo jadę dzisiaj, słuchajcie, na co? Dzisiaj Jasiu ma trening i jadę też kupić listwy. Muszę kupić listwy, co jeszcze? Boże. Listwy przypodłogowe. A, te oświetlenia, wszystkie kontakty gniazdka. Kontakty gniazdka. I jeszcze listwę łączącą tam pomiędzy płytkami a panelem w pokoju. No i tutaj w przejściu do korytarza na razie nic nie będzie, no bo tam nie ma jeszcze płytek i no tak jak wam mówiłam, będę to robić za jakiś czas, nie wiem kiedy. Pewnie gdzieś latem, jak będzie cieplej, to myślę, że się umówię z majstrem, bo jestem z niego bardzo zadowolona i że wtedy pykniemy, ale korytarz to tam jest moment. I myślę, że w korytarzu chyba też zrobię sobie ten tynk, ten beton, bo bardzo mi się to podoba i to jest zmywalne. A korytarz jest takim miejscem, gdzie się brudzi I myślę, że sobie dam to zrobić. Zobaczymy, czy będzie można zrobić to też w innym kolorze. Muszę dzisiaj majstra podpytać. No więc taki plan na dzisiejszy dzień. I zrobię sobie dzisiaj paznokcie od samego rana. Słuchajcie, pójdę pod prysznic, ogarnę się, obudzę trochę, zjemy śniadanie i robię paznokcie, bo już one są tak okropne, że wam ich w ogóle nie będę pokazywać. No więc taki plan na dziś. Dzisiaj jest mega zimno. No strasznie zimno. Jezu, jeszcze muszę do tego elektryka zadzwonić i się z nim umówić na ten tydzień. Już mam tak dosyć tego wyłażenia <laughs> tutaj z boku, że no nie macie pojęcia, jak to może wkurzyć, nie? <laughs> Po prostu to jest tak irytujące. No, ale tak mnie to irytuje, ale jeszcze nie zdążyłam się do niego dodzwonić. Muszę jeszcze raz do niego zadzwonić. Ojejku. Spać mi się chce ogólnie. Ale nic, jakoś sobie poradzę. Ale strasznie zimno, tak jak było kurde ciepło. Myślałam, że już będzie ładnie, będzie pięknie, cieplutko. Pójdę sobie do ogrodu, tak dzisiaj jest 2 stopnie. Jest mega zimno. No, ale cóż, i to trzeba przeżyć. Zamówiłam wczoraj tort na Jasia urodziny, słuchajcie. Właśnie jeszcze muszę na Jasia urodziny kupić jakieś produkty, bo chyba zrobię sałatkę gyros, bo będziemy mieli gości. Jezu, i ważna informacja, słuchajcie, nie będzie live'a w piątek, bo to by było za późno, bo mamy gości o 19, a wcześniej ja nie zdążę zrobić, na pewno nie, bo ja będę sprzątać, ja będę też chciała część rzeczy ponosić sobie do kuchni, więc na pewno nie uda mi się zrobić, więc live'a tego z Dnia Kobiet zrobimy sobie w sobotę, dobra? A rozdanie na ten Dzień Kobiet, słuchajcie, zrobimy sobie Ja wiem, że to tak było, że na Dzień Kobiet rozdanie, ale słuchajcie, zrobimy sobie w niedzielę. W niedzielę, czyli to będzie 8, 10. To będzie 10, czyli no przepraszam Was bardzo, ale inaczej się nie wyrobimy, bo no też zresztą więcej osób będzie miało szansę, żeby wziąć udział w tym rozdaniu, ale inaczej się nie wyrobię, po prostu nie dam rady się wyrobić z tym wszystkim, tam jeszcze trzeba te komentarze przygotować i tak dalej, ja nie dam rady się z tym wyrobić, więc umawiamy się, że na niedzielę to wszystko, znaczy się to wyniki rozdania, a live'a na sobotę. W sobotę zrobimy go sobie szybciej, już tam nawet o 18 może tak, żeby dzieci nie były zbyt śpiące, bo jak oni są śpiący, to oni wtedy dokazują, broją i to mi się nie za bardzo podoba. Jak oni nie są jeszcze tacy zmęczeni, to o tej 18 to może być akurat w sam raz, więc ja tego live'a zaplanuję.
I zapraszam Was serdecznie na niego. A teraz idę robić śniadanie. Majster już tam działa. Tu po wczorajszym obiedzie jeszcze resztki są i w ogóle naczynia mam znowu do mycia, słuchajcie. Jak zwykle standard. No, a ja Wam pokażę, co kupiłam u nas w sklepie. I no za kilka rzeczy wydałam 120 zł. Więc tak, bułki, rogaliki, serek kanapkowy, takie serki topione mix, tu mój portfel, pączki do kawy, gwiazdka do kawy. Nie widzieliście tego. Galaretki i budynie. Dzisiaj zrobię budyń po obiedzie. Kawałek takiej pasztetowej. Tu mamy kawałek czego? Krakowskiej drobiowej. Tu mamy trochę sera, mazur, chleb. <laughs> Ja nie wyłączyłam telefonu. Słuchajcie, update wtorkowy. Majster zrobił dzisiaj płytki i pomalował tą ścianę takim specjalnym lakierem dekoracyjnym, matowym, no bo to ma być matowe. I to jest lakier, słuchajcie, zabezpieczający, dzięki któremu można później to, co można z tym robić? Myć. Będzie można to myć. Taki 1 litr starczył i jeszcze tutaj zostało. A to, co zostało, to wykorzystamy sobie na korytarz, bo ja chyba w korytarzu będę też robić coś takiego. Tak mi się wydaje. Chyba już Wam o tym mówiłam. No, więc taki update. No i dzisiaj powyciągał te wszystkie haczyki z podłogi, więc podłoga wygląda już ładnie. Jutro będzie fugował. Jutro będzie fugował, jutro przyjedzie jeszcze elektryk pozakładać te lampy. Co jeszcze? Co jeszcze? Zobaczcie, tutaj zostały farby, cała farba na plamy, więc tak naprawdę teraz tutaj jeszcze trochę nawet jest. Jezus, moje okulary. Moje oksy. Więc te jeszcze fizelina została, to wszystko ja sobie pochowam, wykorzystam do korytarza, więc tak naprawdę na korytarz mamy wszystkie materiały, bo tutaj bardzo dużo tego zostało i tak naprawdę na korytarz będzie trzeba tylko kupić klej na płytki i to wszystko, a tak poza tym wszystko mamy.
No i oświetlenie inne chcę w korytarzu, ale to też tam jakiś nie jest wielki koszt. Majster ma wyliczyć mi, ile chciałby za korytarz. No i słuchajcie, tej części on nie malował, ale on ją będzie jutro malował, bo chyba będzie ją malował, tak mi mówił przynajmniej, że będzie ją malował. Więc mam nadzieję, że będzie ją malował, tam jeszcze ma farbę. Bo nie wiem w sumie czemu, na jakiej zasadzie, co i jak, ale no po prostu dzisiaj chciał to zrobić, położyć płytki i wtedy będzie tą część tutaj malował, gdzie będą meble. Tak naprawdę ta część nie musiałaby być wymalowana, no ale wiecie, chcemy, żeby to jakoś tam jednak pod spodem wyglądało. Ja dzisiaj muszę kupić te wszystkie gniazdka, wtyczki i co? Listwy. Listwy to też będą tylko tak naprawdę tu, tu i tutaj. Właśnie muszę sobie wziąć jedną płytkę do tych listew. Listwy. Ale patrzcie, ile kurzu w ogóle na stole, nie? Więc... I co jeszcze? I nie wiem. Aha, jeszcze tą rurę muszę kupić, bo tutaj pójdzie okap, stąd tu będzie okap i on pójdzie tam górą i będzie zakryty. Ta rura będzie zakryta, więc nic nie będzie widać, będzie bardzo ładnie wszystko schowane. No. I tak, troszkę ten beton się różni, ale no to też nie miało być identycznie i tak samo. Ale gdzieś tam ta struktura chyba jest zachowana, więc mi się ogólnie tak z daleka jak wam stanę. A jeszcze jutro majster jutro ma ogólnie dużo roboty, więc jutro takie pierdółki, ale ma sporo roboty. Będzie też drzwi przycinał, bo tutaj mamy wyżej, no i trzeba te drzwi przyciąć, ale to on mówi, że też to przytnie, więc jedna robota mniej. No. Ja jutro wieczorem będę już mogła sobie spokojnie sprzątać. Jak ci się podoba płytki?
No ładne.
Ja, podoba ci się? Akceptujesz taki wygląd? Czy nie? <laughs> No, twoje urodzinki już będą w nowej kuchni, wiesz o tym?
A meble będą?
No, będą w czwartek. Ty masz urodziny w piątek. Jezus, ty musisz kupić kwiaty. Do Dzień Kobiet jest. Ile ty masz kobiet w klasie? Weź jutro je policz.
9.
A pań?
Ale to jest, z którym mam lekcję wszystkich.
No, z którymi masz lekcje, no wszystkich bez przesady. Policz. Musisz po kwiatku kupić. Ty już jesteś taki mężczyzna. Do fryzjera musimy iść jutro. Już elegancko wyglądał na swoje urodzinki, tak? No.
3, 5, 6.
6 i 9 to jest ile? 15, Jezus Maria. To pójdziecie do Biedronki <laughs> po tulipany. W tym roku chyba Bartek z wami pójdzie po kwiaty, mi się tak wydaje, co? Nie mama. On weźmie, przejmie tą odpowiedzialność ode mnie. Zostaw, to są majstre. Śliwki w czekoladzie, zostaw majstrowi. Majster tu ma też swoje słodyczki do kawy. No. Więc tak, ładnie, bardzo ładnie. Mięsowicy. Jeszcze jak będą meble. W ogóle tak jakoś dużo przestrzeni się tu zrobiło, nie, Jasiu? Tam nie dotykaj, bo cię popieści.
No.
Tylko światło możesz włączyć. Te on już ma założone, widzisz? A to wczoraj widziałeś, nie? Mam tu jedną przekręconą też. Ej, ja muszę po Franka. Zakupy, słuchajcie, byliśmy po kontakty, gniazdka, inne rzeczy. Pykło 300 zł. Byłam po pieniądze dla majstra. Teraz zatankowaliśmy. <laughs> Nie, nie mogę. Zatankowaliśmy auto i jedziemy <laughs> przez góry. Ja się pytam, jak ja mam nagrywać, jak ty mi przeszkadzasz, Tychku?
5.
No chodź. Przypłatki wziąć. Chodź, wodę sobie weźmiesz, Bartek. Dobra, słuchajcie. Wróciliśmy z zakupów i z treningu. Ale aż tak ci jest zimno. Jezu, idź pod prysznic szybko. A może do wanny w ogóle? Jasiu, dałeś kotowi? Proszę. Otwieramy karmę, dajemy kotowi. No co to jest? Kot głodny. O Boże. Ale co ty, poczekaj, ja to wezmę, Jasiu. Ej, Jezus. Ty to miałeś się rozebrać najpierw. Czemu ty się nie rozbierasz, dziecko? Ty nic nie słuchasz. Tenek, weź chodź papier chociaż zanieść do łazienki, o? I poukładaj go do szafki. Proszę. No, ja dzisiaj i tak wszystkiego nie kupiłam, słuchajcie. I tak wszystkiego nie kupiłam i wszystkiego nie załatwiłam, bo oczywiście nie dało się. A z Bartkiem to już połowę rzeczy zapomniałam.
Te były na promocji od Old Spice, więc kupiłam mu. To jest do zakupów z Biedronki, a tutaj mamy zakupy ze sklepu elektrycznego, w którym ja zapłaciłam, kurde majster, kubek, w którym ja zapłaciłam 300. Ja tu włączyłam ten nagrzewacz, żeby to się wysuszyło. No i słuchajcie, tak, tutaj mam kontakty. Kurde, nie myślałam, że to są takie drogie rzeczy, nie? Nie myślałam, w życiu bym nie pomyślała, że to tyle kosztuje. No ale cóż. Znaczy się podejrzewałam, że to tanio nie będzie. Więc tu mam kontakty. Poczekajcie, 2, 4, 6, 8, aż 10 w sumie łącznie. Jak coś będzie nadto, to najwyżej to oddam. I wzięłam takie szersze ramki. Takie szerokie. Tutaj włącznik. I te podwójne wyglądają tak. To nie jest zbytnio interesujące, ale... No a tu jest potrójna ramka. I takie szersze wzięłam, bo tak mi się wydaje, że to ładniej wygląda i to fajniej też zasłoni te dziury na płytkach. No bo tutaj, o, ładnie będzie wyglądało, tak mi się wydaje. Taki klasyk. Nie brałam żadnych pstrokatych ani innych, bo klasyk to jest klasyk. Więc tak, jak coś będzie za dużo, to to wymienię. A teraz wam pokażę, co kupiłam z Biedy. Miałeś już się myć.
No ale woda
O. To weź to do łazienki i tam pod prysznic postaw. A to też byś mógł wziąć, ale dobra. To ja już zaniosę. Nie wiem, chyba tym wezmę, poleję. Właśnie, to jest dobre, to jest na kamień, to może poleję ten jeszcze. Mieści się?
Tak.
No dobrze.
A czemu ja mam tyle pryszczy na twarzy?
A ja nie wiem, ty już się nastolatkiem robisz, źle myjesz buzię po prostu może. No i trochę rzeczy z biedy. O! Franusiu, weź tą wodę ustaw w rupio. Więc tak, horse siaty. Oczywiście Franuś już dał karmę kotom.
Karmę kupiłam. Jabłka, czempiony, to są moje ulubione jabłka, bądź też Lobo, ale Lobo kupuję u nas w sklepie i dzisiaj nie było. Kiełbasa biała z szynki na śniadanie. Ja wzięłam banany, bo tam mam jeszcze trochę borówek. O, i tu mam też krem Nivea dla Bartka. Co tutaj? Jogurt naturalny grecki. Takie deserki nam wzięłam. Chipsy chłopaki sobie na wieczór. Ja nie lubię tych chipsów takich zwykłych, ja lubię karbowane. Płatki. Płatki. Co tutaj jeszcze? Boczek do jajecznicy. Kilogram cukru. Żelki. Żelki, bo obiecałam Franusiowi. Jutro zrobię rosół. Jeszcze jeden boczek. Jeszcze jeden deserek. W sumie tych deserków mam 4. Wzięłam też takie jogurty z Kyry. Ja je bardzo lubię. 2 jogurty greckie. Co tutaj dalej? Ser niebieski. W ogóle jeszcze zapomniałam kupić, bo na piątek na Jasia urodziny chcę zrobić sałatkę gyros i zapomniałam kupić te wszystkie produkty, ale to jutro jeszcze pojadę ogarnąć sprawy. To kupię. Wzięłam sobie taką czekoladę. Dalej. Jeszcze jedno masło. Tutaj jeszcze te jogurciki, takie te deserki. Jogurt skyr. Jogurt skyr. I jeszcze jeden jogurt skyr. Dalej. Flaki wołowe w rosole. To Bartek sobie wziął. Ale ja też spróbuję. Nigdy tego nie jadłam. Jestem ciekawa, czy to jest dobre w ogóle. Czy to jest w ogóle zjadliwe. Jeny, ile ty masz warzyw? I wszystko w plecaku było. No. Jabłko tam połóż ładnie, tam gdzie są owoce, tak? Co ja jeszcze wzięłam tutaj? Szynkę kruchą. Te kabanosy były na promocji dzisiaj, więc wzięłam dwa, bo jak się wzięło dwa, to było po 7 zł, a tak one są po 9,99. A są pyszne. I jeszcze jeden deserek. I tutaj dwie zupki. Grzybowa i taka, no. I takie zakupy, kurczę, i słuchajcie, 300 pykły. No i oczywiście papier toaletowy, woda. No ale tak czy siak. No i dobra, kochani, jest już bardzo późno, bo już jest 12.
A ja dopiero przegrywam sobie pliki. Myślałam, że uda mi się dzisiaj zmontować dwa vlogi, ale no nie uda mi się. Więc te vlogi dostaniecie w późniejszym czasie. Postaram się jeden zmontować jutro, drugi zmontować pojutrze. Znaczy się dwa zmontuję jutro, ale będę je wrzucać w inne dni. Tak, żebym jakoś trochę nadgoniła, a później już wtedy to pójdzie swoim naturalnym tempem, tak mi się wydaje. I chciałabym, żeby te vlogi były codziennie i o tych samych godzinach, no ale to się tak niestety nie daje. Za dużo jest zajęć, pracy i tak dalej. No, chłopaki śpią. Ogarnęłam parę rzeczy, które chciałam ogarnąć. Oni śpią, teraz przesłałam filmy, wyjęłam mięso na jutro na obiad, na jutro rosół. Umyłam naczynia. No i teraz tak sobie właśnie usiadłam, żeby montować. Może trochę zmontuję, a jeżeli nie, no to dokończę jutro. Także przyszłam się pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia już jutro. Jutro w końcu majster skończy swoją robotę. W sumie dzisiaj zauważyliśmy też, że ta ostatnia płytka, którą kładł tutaj na końcu przy korytarzu, no niestety jest krzywo, więc to będzie musiał poprawić. Wszystko jest super idealnie, ale coś, nie wiem, czy myśmy może stanęli na tą płytkę, albo nie wiem, no coś tam jest nie tak, jest ona nierówno, więc trzeba ją poprawić. A tak poza tym to chyba tam nic takiego nie ma, żeby poprawiać. Więc no jeszcze też na to uwagę zwróciliśmy dzisiaj. W sumie Bartek na to tak patrzał trochę tam, żeby było wszystko dobrze. Ale wiecie, to i tak z czasem gdzieś tam się zahaczy, tam się zahaczy. Przy tych białych ścianach to tak będzie. No, więc tak. Jutro koniec remontu, tak. Więc ja rano jeszcze mam parę rzeczy do ogarnięcia. W ogóle teraz spisałam sobie całą listę rzeczy do zrobienia do końca tygodnia, bo no skoro mam wolne, to chcę wykorzystać te dni dzisiejszego znaczy się, no dużo rzeczy zrobiłam, ale nadal jakiś mam niedosyt, bo nie zrobiłam paznokci, już nie będę wam ich nawet pokazywać. Nie kupiłam tych listew, miałam odesłać okap, bo ten okap, który miałam, to był za wąski. Zamówiłam drugi. No i zapomniałam o liście przewozowym, żeby zabrać list przewozowy i nie odesłałam tego okapu. Muszę to zrobić jutro. Jutro też muszę jechać zapłacić za materiały do batu i takie różne pierdoły. Chcę chłopaków zabrać do fryzjera, no bo Jasiu ma w piątek urodziny, więc chcę, żeby miał ładną fryzurę. W ogóle Dzień Kobiet, więc oni muszą ładnie wyglądać, a już mają odrost. Najgorsze są te takie kreski, które oni sobie robią na głowie, bo wtedy Jak one zarastają, to to tak brzydko wygląda, więc częściej trzeba po prostu, jak się ma jakieś wzorki, to częściej trzeba chodzić do fryzjera. No, więc tak, takie przeboje u nas, słuchajcie. Na jutro mam naprawdę napięty grafik, na każdy dzień mojego wolnego mam napięty grafik, a pewnie i tak połowę rzeczy. Chociaż teraz sobie już skreślam to, co zrobiłam i jakoś tak łatwiej idzie, jak piszę sobie to w tym kalendarzu. Więc no, dobra, ja zobaczę, może trochę tu jeszcze pomontuję, wtedy rano będzie mi łatwiej, żebyście mieli co oglądać, bo piszecie mi, że nie macie co oglądać. No. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się ciepło, pa!